Mała reszta mego stworzenia jest szczera. Wielu z tych, którzy podążają za moimi znakami, nie przyciąga nic więcej, jak tylko nadzwyczajność. Moje znaki nie są wam dane dla wywoływania sensacji na tej ziemi. Proszę uroczyście tych wszystkich, którzy poszukują sensacji, aby przyszli do mnie pokornie i z modlitwą. Przyjdźcie do mnie, nie szukając cudów, znaków ani cudowności. Przyjdźcie do mnie z modlitwami. Bądźcie święci, nawracajcie się i pośćcie, zamiast napełniać duszę próżnymi iluzjami, a potem zupełnie odwracać się do mnie plecami, bo nie zadowalam waszego ducha. Moje Najświętsze Serce nie ma upodobania w szukających sensacji, ani w tych, którzy nie pragną czynić dobrze, lecz przychodzą z ciekawości. Jakże mało się nauczą.